Oto podcast outdoorowy, a ja nazywam się Kamila Kielar. Jest to drugi odcinek drugiego sezonu tej właśnie audycji. Co więcej, to druga część miniserii prezentowanej właśnie w tym sezonie o tym, jak długie wędrówki górskie dokładnie wpływają na organizm wędrowca, czyli co się dzieje w waszym ciele, jeżeli całymi dniami, całymi tygodniami wędrujecie przez góry. I tak, w części pierwszej ostatnio zajmowałam się wagą, układem krążenia oraz mięśniami. Dzisiaj porozmawiamy o nogach, o kobiecym ciele, o układzie kostnym oraz dorzucę jeszcze kilka innych gratisów. Natomiast w następnej części będzie o wydolności metabolicznej, o badaniach laboratoryjnych oraz o pułapkach, które też się kryją, też czyhają na wędrowców na górskim szlaku. Więc jeśli nie chcecie przegapić następnych części tej serii, koniecznie zasubskrybujcie ten temat, bo o wpływie gór, o wpływie wędrówek będę jeszcze wielokrotnie mówić pod różnymi aspektami. No i od razu przechodzę do pierwszego zagadnienia dzisiejszego tematu, czyli nogi. No najważniejsze narzędzie oczywiście wędrowca. Ja oczywiście posiłkuję się przykładami ze szlaków takich naprawdę długodystansowych, które mają po kilka tysięcy kilometrów. Natomiast pamiętajcie, że każdy organizm, każde ciało jest inne, inaczej będzie reagować. I u jednej osoby na jedną rzecz organizm zareaguje po 3000 kilometrów, u kogoś może to być zaledwie po 2 tygodniach na szlaku. Także to jest bardzo indywidualne i o tym pamiętajcie. I to, że ja mówię o szlakach tych takich najdłuższych, które najdłuższych na świecie, to nie znaczy, że tego samego nie możecie doświadczyć podczas wędrówek również po Europie albo po Polsce. Oczywiście nogi najważniejsze narzędzie każdego wędrowca i bardzo długi czas na szlaku, bardzo długi dystans na szlaku powoduje, że wiele wędrowców opowiada o tym, że rosną im stopy. I z tego względu właśnie nie poleca się tego, żeby przed wędrówką, jeżeli ta wędrówka ma trwać długo i wiecie, że zużyjecie więcej niż jedną czy dwie pary butów, to lepiej nie kupować ich na zapas. Nawet jeżeli w sklepie jest jakaś super promocja, to się wcale może Wam nie opłacać, jeżeli nagle się okaże, że z 5-6 par butów 4 będziecie musieli wyrzucić. Niektórzy raportują wzrost stopy aż o 2 numery. To jest naprawdę bardzo duża zmiana. Te stopy rosną, mogą rosnąć wzdłuż, mogą rosnąć wszerz, mogą po wędrówce wrócić do swojego pierwotnego rozmiaru, ale wcale nie muszą. Więc to jest taka rzecz, o której wędrowcy mówią całkiem często.
Oczywiście wzmacniają się mięśnie nóg na szlaku, to jest dość oczywiste i mniej więcej już po 2 tygodniach jesteście w stanie zauważyć znaczącą różnicę i polepszenie możliwości i siły waszych nóg. Ale mniej więcej po około miesiącu zauważycie coś, co w żargonie wędrowców długodystansowych nazywa się trail legs, czyli nogi szlakowe. No i to jest ten moment, kiedy wasze nogi po prostu macie żelazną łydę i jesteście w stanie przejść naprawdę dalekie dystanse, dystanse, których bez tego miesiąca na tym szlaku nie bylibyście w stanie zrobić wcześniej. Także to jest moment, ten po miesiącu bardzo zmienia się nasza możliwość, jeśli chodzi o wytrzymałość, jeśli chodzi o możliwość dystansu, który jesteśmy w stanie przejść, no i naszego zmęczenia na koniec dnia. I ponieważ w górach zarówno podchodzimy, jak i schodzimy, to powoduje to fantastyczne ćwiczeniowe kombo dla mięśni naszych nóg i jest to jedna z największych korzyści, jakie dają nam wędrówki długodystansowe. Chodzenie pod górę to jest tak, jakbyście robili wykroki i wypady, takie jak na siłowni, przez cały czas i w efekcie tego wzmacniają Wam się pośladki, wzmacniają Wam się mięśnie czworogłowe, ścięgna podkolanowe oraz łydki. Ale najwięcej korzyści nie macie z podchodzenia. Najwięcej korzyści w górach jest schodzenia w dół, bo żeby zejść w dół, to mięśnie czworogłowe, mięśnie pośladków muszą wykonać całą masę powolnej pracy opuszczania waszej całej wagi i to w pełnej kontroli, żeby stabilizować wasze kolana oraz biodra. I tego typu mięśnie, nazywane mięśniami ekscentrycznymi, to są te same mięśnie, kiedy jesteście na siłowni i kiedy opuszczacie ciężary. I oznacza to, że chociaż na zejściu ani nie sapiemy, ani nie dyszymy, to wasze mięśnie nie mają ani chwili na rozluźnienie. Ale w wyglądzie waszych nóg największe zmiany podczas wędrówki zobaczycie w swoich łydkach. I to są zmiany, które jakby wizualnie faktycznie odzwierciedlają się najbardziej. Ale jeżeli chcecie posłuchać więcej i szczegółowo o tym, co się dzieje w układzie mięśniowym, koniecznie zerknijcie do odcinka wcześniejszego, tam szerzej omawiam ten temat. No i jeżeli mówimy o nogach, to też płynnie mogę tutaj przejść do drugiego zagadnienia na dzisiaj, czyli ciała kobiet. Ciała kobiet się różnią budową, różnią się gospodarką wewnętrzną, gospodarką hormonalną i w związku z tym będziemy mieć też różne efekty treningu i wędrówki górskiej oraz tego, jak taka wędrówka wpływa na organizm i na jego funkcjonowanie. I jeżeli mówimy o nogach, to dużo częściej mężczyźni tracą taką dużą masę mięśniową nóg niż kobiety. Kobiety czasem raportują to, że nogi im rosną i mają takie bardziej, bardziej masywne nogi. I faktycznie jest tak, i ja to widziałam wielokrotnie na tych szlakach po kilku tysiącach kilometrów, że kiedy już niedaleko mety, to mężczyźni mieli takie chudziuteńkie, chudziuteńkie patyczki zamiast nóg, a dziewczyny miały wytrenowane, mocne mięśnie łydek, mięśnie ud. Niektórzy lubią żartować, że mężczyźni pod koniec takich szlaków wyglądają jak brodate szkielety. Bardzo wiele kobiet podczas takiej wędrówki, podczas wędrówki, w której każdego dnia jest wytężony wysiłek przez 10, czasami kilkanaście godzin, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, to taki wysiłek zmienia gospodarkę hormonalną. I ta gospodarka hormonalna, w zależności od organizmu, może mieć różny wpływ. Dużo kobiet raportuje zmiany w swoim cyklu menstruacyjnym i to zarówno w długości jego trwania, w jedną i w drugą stronę, w obfitości okresu oraz nierzadko też zdarza się całkowity zanik okresu. I te wszystkie zmiany hormonalne mogą ustąpić po tym, kiedy skończymy szlak i skończymy takie bardzo intensywne ćwiczenia każdego dnia, ale wcale nie muszą, albo może zmienić się nasza norma i coś będzie naszą nową normą. Nie zmienia to faktu, że na pewno i przed, i po takim wytężonym, długotrwałym wysiłku, zwłaszcza jeżeli coś się zmienia, to na pewno warto to skonsultować z lekarzem ginekologiem. U kobiet, co bardzo, bardzo rzadko zdarza się w ogóle u mężczyzn, zdarza się czasami to, że przybierają na wadze. Mimo tego, że tak bardzo dużo ćwiczą, mimo że tak bardzo dużo spalają, mimo tego, że to trwa tygodniami i miesiącami, to niektóre dziewczyny przybierają na wadze. I dlaczego tak się dzieje? Znowu to się dzieje dlatego ze względu na gospodarkę hormonalną, która jest po prostu inna niż u mężczyzn. Bo wykazano, że kobiety częściej niż mężczyźni w większym stopniu wykorzystują tłuszcze jako źródło energii. Ale równocześnie też wiadomo, że jeżeli i mężczyźni, i kobiety regularnie ćwiczą, to szybciej do redukcji tej tkanki tłuszczowej dochodzi u mężczyzn. Świadczy to o tym, że jeżeli mamy deficyt energii, to te mechanizmy, które chronią przed utratą zapasów tłuszczu, po prostu są silniejsze u kobiet, co utrudnia im proces odchudzania i to jest zresztą też powód, dla którego kobietom dużo trudniej jest schudnąć na samych ćwiczeniach bez towarzyszącej temu diety. Mężczyznom dużo łatwiej jest po prostu trenować, cisnąć i w ten sposób stracić wagę. Kobiety też muszą dbać o dietę, jeżeli chcą osiągnąć często ten sam efekt.
Kobiety też mają zauważalny spadek leptyny. Leptyna to hormon wytwarzany głównie w tkance tłuszczowej i ten poziom tego hormonu spada pod wpływem wysiłku. I to przyczynia się do oszczędzania zapasów energii, a u mężczyzn ten proces się po prostu nie uruchamia. I jest jeszcze jedna rzecz, która się dzieje w hormonach u kobiet. Występuje większa redukcja stężenia insuliny. Tej insuliny jest po prostu mniej, która poza tym, że ma taką funkcję, że pobudza organy do pobierania glukozy z krwi, to też symuluje ośrodek sytości w naszym mózgu. W związku z tym, kiedy ćwiczymy, zmniejsza się ilość insuliny, a zwiększa nasz apetyt. I u kobiet występuje to po prostu w większym stopniu. I gdyby tego było mało z insuliną, to zwiększa się ilość wytwarzanej greliny u kobiet, u mężczyzn to znowu nie występuje. I grelina jest to hormon głodu, który jest produkowany przez ściany pustego żołądka. I kiedy mamy więcej tej greliny, mamy większe odczuwanie głodu i większe spożywanie pokarmu. I to wszystko prowadzi do tego, że właśnie kobiety w inny sposób podczas ćwiczeń chudną, inaczej odczuwają głód i inaczej po prostu zaspokajają swoje potrzeby energetyczne. Kości. Nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że wędrówki są jednym z najlepszych możliwych ćwiczeń do tego, żeby nasze kości były gęstsze i żeby je po prostu wzmocnić. Zwłaszcza podkreślane jest to we wszystkich badaniach, że największe znaczenie mają ćwiczenia wykonywane z obciążeniem przeciwko grawitacji. Wypisz, wymaluj, chodzenie po górach. Dzieje się tak dlatego, że kości, podobnie jak mięśnie, są żywą tkanką, która po prostu dzięki ćwiczeniom staje się silniejsza. W związku z tym ćwiczenia takie jak wędrówki górskie piesze, spacery oraz jogging pomagają zwiększyć gęstość ich kości, siłę i ogólną masę kostną waszego organizmu. Wędrówki górskie spowolniają również tempo, w jakim tracicie ze swojego organizmu wapń, który oczywiście jest jednym z najważniejszych składników kości. I to jest kluczowe, ponieważ razem z naszym wiekiem oczywiście kości naturalnie tracą gęstość, co może prowadzić ostatecznie do osteoporozy. Badania pokazują, że po 40 roku życia tracimy 1% gęstości naszych kości z każdym kolejnym mijającym rokiem naszego życia. Z kośćmi oczywiście bezpośrednio wiążą się również stawy i osoby, które cierpią na zapalenie stawów, zwłaszcza kolan lub bioder, początkowo kiedy zaczynają ćwiczyć, mogą odczuwać ich ból. I właśnie tutaj wskazaniem też są wędrówki piesze, ponieważ są łatwym sposobem na zwiększenie ruchomości tych stawów bez bardzo nadmiernego obciążania ich.
I badania również wskazują na to, że ćwiczenia mogą zmniejszyć ten ból i poranną sztywność u osób z zapaleniem stawów. I jeszcze przy okazji tego odcinka zebrałam dla Was kilka małych drobiazgów, które nie tworzą jakiejś jednej osobnej całości, natomiast warto o nich wspomnieć, żeby pokazać, jak holistycznie wędrówki górskie wpływają na nasz organizm. Także jeżeli macie kłopoty ze snem, wędrówka jest Waszą odpowiedzią. Istnieją przekonywujące badania na to, które potwierdzają związek między wędrówką a lepszym snem, bo właśnie wędrówka górska pomaga zwiększyć produkcję niezbędnych hormonów snu, takich jak na przykład melatonina. No i do tego dochodzi naturalne, poranne, jasne światło, kiedy rankiem budzicie się w górach w namiocie i to słońce, światło w naturalny sposób Was budzi. Kiedy żyjemy na co dzień w mieście, kiedy dużo się dzieje, kiedy żyjemy w sztucznym oświetleniu, wśród neonów, bodźców, nienaturalnej barwy światła, no to oczywiście bardzo często, bardzo wiele osób skarży się na to, że mają zaburzone takie odczuwanie dnia, nocy, reakcji na to światło i tak dalej. No i rzeczywiście to naturalne, zwłaszcza poranne światło, pomaga nam regulować naturalny rytm dobowy. No i jest to kolejny powód do tego, żeby rano wstać na spacer. Oczywiście nikogo nie trzeba przekonywać do wartości i tego, jak bardzo ważny jest dobry sen, natomiast wędrówki, które pomagają go osiągnąć, no mają po prostu tutaj bardzo ważną rolę. No i jeżeli też patrzymy na to pod kątem sportowym, no to oczywiście dobra regeneracja ma kluczowe znaczenie, jeśli chodzi o adaptację do ćwiczeń, jeśli ma znaczenie, jeśli chodzi o poprawę kondycji oraz nasza regeneracja jest po prostu niezbędna do tego, żeby mieć większą siłę i być lepszym sportowcem. Także wędrówki w tym również pomagają. Dalej, jesteśmy na zewnątrz, co oznacza, że mamy ekspozycję na witaminę D. I ta witamina D również pomaga kontrolować nasz cykl czuwania oraz snu. Co więcej, przebywanie na zewnątrz i ćwiczenie na zewnątrz podnosi temperaturę waszego ciała. I kiedy w naturalny sposób ta temperatura na wieczór opada podczas snu, to jest to również czynnik, który powoduje to, że łatwiej wam się zasypia i ten sen jest po prostu bardziej zrównoważony i głębszy. I takim kolejnym czynnikiem, który może przełożyć to, co się dzieje w wędrówkach i co się dzieje w górach na wasze codzienne życie i pomóc w nim, to jest nauka zachowania równowagi. Ja o tym już mówiłam trochę w poprzednim odcinku, natomiast chciałabym to przełożyć na takie codzienne życie. Bo jeżeli chodzicie po ścieżce i ta ścieżka jest nierówna, to wasze ciało działa w bardzo, bardzo wielu płaszczyznach. I to, że ono jest tego nauczone, to w bardzo dużym stopniu przeciwdziała takim głupim kontuzjom, które macie sięgając po coś do górnej szafki w kuchni, bo nagle zmieniacie w gwałtowny sposób kąt czy płaszczyznę, w której funkcjonujecie. No i to powoduje jakąś tam kontuzję, czasem naderwanie jakiegoś ścięgna, jakiegoś mięśnia. No i to są takie kontuzje, które zdarzają się z głupiego powodu, ale w bardzo realny sposób wpływają na nasze życie i nam to życie uprzykrzają. No i faktycznie chodzenie po nierównym terenie, nawet jeżeli to jest leśna ścieżka i po prostu chodzicie po korzeniach, chodzicie po błocie, chodzicie po kamieniach, to to wystarcza na tyle, że tą równowagę macie dużo lepszą, więc minimalizujecie sobie to, że się na co dzień potkniecie na chodniku, albo że jeżeli wykonacie jakiś gwałtowny ruch, to nabawicie się jakiejś głupiej i po prostu niepotrzebnej kontuzji. No i na tym nierównym podłożu zmienia się też to, w jaki sposób wasz organizm odpowiada na zmianę ciężkości siły, na zmianę ciężkości ciężaru waszego organizmu i robi to dużo szybciej. No i wpływa też na takie mięśnie i takie części ciała, o których zapewne nie myślicie w kontekstach wędrówki górskiej, że jeżeli używacie kijków trekkingowych, a dzisiaj w górach używają ich prawie wszyscy, to znacząco wpływa to na siłę zgięcia waszego ramienia oraz na uścisk dłoni. Także kiedy witacie się z prezesem i macie silny uścisk dłoni, to wędrówki górskie mogą wpłynąć na to, że zostaniecie odebrani jako osoba silna, pewna siebie. Kto by się spodziewał takich właśnie efektów? To wszystko na dzisiaj. W następnym odcinku będziemy rozmawiać o wydolności metabolicznej, będziemy rozmawiać o badaniach laboratoryjnych oraz o pułapkach, które czekają na wędrowców podczas górskich wędrówek. A jeżeli cenicie to, co robię, jeżeli cenicie moją działalność, to możecie wesprzeć pojawianie się między innymi takich treści częściej i bardziej regularnie. I możecie to zrobić w serwisie oczywiście Patronite. Wszystkie szczegóły na ten temat przeczytacie na stronie www.patronite.pl/Kamila Kielar. A tymczasem do usłyszenia i widzimy się w kolejnej części cyklu.